Czy wiedziałeś, że awokado, znane jako jeden z najzdrowszych produktów na świecie, może stać się cichym zagrożeniem dla niektórych osób, szczególnie po 60. roku życia? Objawy takie jak kołatanie serca, obrzęki, bóle żołądka, czy nawet niewyjaśnione kryzysy zdrowotne mogą być tak naprawdę związane ze spożyciem awokado na co dzień i prawie nikt o tym nie mówi. Jestem dr Józef Nowak i dziś przedstawię Ci badania naukowe oraz informacje, których prawdopodobnie nigdy wcześniej nie słyszałeś. Pokażę Ci 5 typów problemów zdrowotnych, przy których należy unikać spożywania awokado oraz 3 wskazówki, jak czerpać z niego wszystkie korzyści bez narażania zdrowia. Jeśli ten temat Cię zainteresował, zostaw polubienie pod filmem i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Często słyszymy, że awokado to jeden z najzdrowszych produktów na świecie. Bogate w dobre tłuszcze, witaminy, błonnik i przeciwutleniacze, zyskało status bohatera wielu nowoczesnych diet. Ale istnieje mniej znana strona tego owocu, zwłaszcza wśród osób przyjmujących leki przeciwzakrzepowe. To, co wydaje się nieszkodliwe, może zamienić się w ciche zagrożenie. Awokado jest hojnym źródłem witaminy K, składnika niezbędnego dla organizmu, który jednak bezpośrednio wpływa na działanie leków takich jak warfaryna, powszechnie stosowanych przez seniorów w Polsce w celu zapobiegania zakrzepicy, zatorom i udarom. Gdy poziom witaminy K nagle się zmienia, może dojść do zaburzenia działania leku. Krew staje się zbyt gęsta, sprzyjając zakrzepom, lub zbyt rzadka, zwiększając ryzyko krwawień wewnętrznych. Wielu pacjentów zgłasza wahania wyników krzepnięcia krwi, nie zdając sobie sprawy, że może to mieć związek z prostym daniem z guacamole lub plasterkami awokado na śniadanie. Badanie opublikowane w brytyjskim czasopiśmie British Journal of Clinical Pharmacology przez Reynoldsa w Wielkiej Brytanii w roku 2018 podkreśliło konieczność rygorystycznej kontroli spożycia produktów bogatych w witaminę K podczas stosowania antykoagulantów. Dlatego jeśli przyjmujesz tego typu leki lub znasz kogoś, kto je stosuje regularnie, napisz w komentarzu „uwaga”. Może to również ostrzec inne osoby. A jeśli myślisz, że to jedyne ostrzeżenie dotyczące awokado, poczekaj. W kolejnym punkcie poruszymy ryzyko, które bezpośrednio wpływa na serce i które może zostać całkowicie niezauważone. Słyszałeś kiedyś o potasie? Ten minerał jest niezbędny dla zdrowia serca, kontroli ciśnienia krwi i równowagi mięśniowej. Ale u osób z niewydolnością nerek może stać się prawdziwą trucizną.
Ci, którzy żyją z przewlekłą chorobą nerek, szczególnie w zaawansowanym stadium, tracą zdolność do usuwania nadmiaru potasu z krwi. A co to ma wspólnego z awokado? Wszystko. Ponieważ ten owoc jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł potasu w ludzkiej diecie. Problem w tym, że nagromadzenie tego minerału w organizmie może wywołać arytmię serca, osłabienie mięśni, mrowienie, a nawet zatrzymanie akcji serca. Osoby poddawane hemodializie lub z ograniczoną funkcją nerek powinny bardzo uważać na spożycie awokado, nawet w małych porcjach. Dlatego właśnie National Kidney Foundation ze Stanów Zjednoczonych opublikowała w roku 2021 jasne zalecenie. Produkty takie jak awokado, banany i ziemniaki powinny być ograniczane przy niewydolności nerek. Jeśli ty lub ktoś z twojej rodziny znajduje się w takiej sytuacji, warto porozmawiać z nefrologiem przed wprowadzeniem awokado do codziennej diety. A nawet jeśli twoje nerki funkcjonują prawidłowo, istnieje inny narząd, na który warto zwrócić uwagę podczas spożywania tego owocu. Trzustka. To prawda, że tłuszcz zawarty w awokado jest uważany za zdrowy, ale nie oznacza to, że jest wskazany dla wszystkich osób, szczególnie w momentach osłabienia organizmu. Osoby, które przeszły ostre zapalenie trzustki lub cierpią na poważne choroby wątroby, powinny unikać nadmiernego spożycia wszelkich tłuszczów, nawet tych określanych jako dobre. W sytuacjach zapalenia trzustki samo spożycie porcji awokado może wywołać silne bóle brzucha, nudności i pogorszenie stanu klinicznego. Podobnie dzieje się u osób z uszkodzoną wątrobą, jak w przypadku marskości lub zaawansowanego przewlekłego zapalenia wątroby. W takich przypadkach wątroba ma trudności z metabolizowaniem lipidów, a awokado, mimo że naturalne, może stanowić dla niej dodatkowe obciążenie. Wytyczne opublikowane przez American Gastroenterological Association w roku 2020 w Stanach Zjednoczonych zalecają ograniczenie spożycia produktów bogatych w tłuszcze podczas leczenia zapalenia trzustki i niewydolności wątroby. Jeśli miałeś kiedyś zapalenie trzustki lub problemy z wątrobą, napisz w komentarzu ostrożność, aby więcej osób mogło dowiedzieć się o tym ważnym ostrzeżeniu. A to jeszcze nie wszystko. Awokado może również wywołać bolesne ataki u osób z kamieniami żółciowymi. Porozmawiajmy o tym teraz. Czy zdarzyło ci się poczuć intensywny ból po prawej stronie brzucha po jedzeniu? Może to była kolka żółciowa. I chociaż wiele osób myśli, że tylko smażone potrawy wywołują taki dyskomfort, nawet awokado może go spowodować. Dzieje się tak dlatego, że awokado jako naturalne źródło tłuszczu stymuluje pęcherzyk żółciowy do kurczenia się i wydzielania żółci, co samo w sobie jest zjawiskiem naturalnym. Jednak u osób z objawowymi kamieniami żółciowymi ten skurcz może przesunąć kamienie, wywołując atak kolki.
Często dyskomfort pojawia się wkrótce po spożyciu i może być mylony z problemami żołądkowymi. Według badania opublikowanego w Journal of Hepatology w roku 2016 w Indiach, pacjenci z kamieniami żółciowymi zgłaszali nasilenie ataków po spożyciu tłustych potraw, nawet tych naturalnych, jak orzechy czy właśnie awokado. Dlatego jeśli masz historię kamieni żółciowych i doświadczyłeś silnych bólów brzucha po zjedzeniu awokado, lepiej porozmawiaj z lekarzem, zanim nadal będziesz włączać ten owoc do swojej diety. Są osoby, które muszą przyjmować leki regulujące układ odpornościowy, jak na przykład pacjenci po przeszczepach lub osoby z chorobami autoimmunologicznymi. W takich przypadkach nawet dieta musi być starannie przemyślana i awokado wchodzi tu do równania. Okazuje się, że niektóre związki obecne w tym owocu, takie jak fitosterole i inne fitozwiązki, mogą wpływać na działanie leków immunosupresyjnych. Innymi słowy, mogą one zmieniać wchłanianie lub metabolizm leków, obniżając ich skuteczność lub zwiększając działania niepożądane. To szczegół często pomijany, ale mogący zagrozić stabilności terapii. Dlatego czasopismo European Journal of Clinical Nutrition opublikowało w Hiszpanii w roku 2019 przegląd, który podkreśla potrzebę szczególnej uwagi wobec diety pacjentów immunosupresyjnych, w tym ograniczenia produktów bogatych w związki bioaktywne, takich jak awokado. Jeśli ty lub ktoś z twojego otoczenia stosuje takie leki, napisz w komentarzu ochrona. Ta informacja może uratować życie. A teraz, gdy już omówiliśmy środki ostrożności, nadszedł czas, by dowiedzieć się, jak bezpiecznie korzystać ze wszystkich korzyści płynących z awokado. Przejdźmy do najlepszych wskazówek. Jeśli masz zwyczaj rozgniatać awokado widelcem i jeść je samo, spróbuj dodać kilka kropli świeżego soku z cytryny na wierzch. To połączenie jest nie tylko pyszne, ale i jedno z najbardziej inteligentnych z punktu widzenia wartości odżywczych. Cytryna zawiera kwas askorbinowy, znaną witaminę C, która działa jako przeciwutleniacz i pomaga zachować właściwości awokado, a także zapobiega jego szybkiemu ciemnieniu. Cytryna również zwiększa wchłanianie innych przeciwutleniaczy obecnych w owocu, wzmacniając ochronę komórkową i układ odpornościowy. Badanie przeprowadzone w Meksyku, opublikowane w Journal of Food Science przez Hernandeza w roku 2017, wykazało, że połączenie owoców bogatych w dobre tłuszcze i źródeł witaminy C znacznie zwiększa zdolności antyoksydacyjne żywności. To oznacza lepszą obronę dla Twojego organizmu i eksplozję smaku na talerzu. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, poczekaj, aż poznasz moc nasion w połączeniu z awokado.
Jeśli chcesz zadbać o serce i jednocześnie poprawić pracę jelit, ta wskazówka jest idealna. Połącz awokado z nasionami, takimi jak chia, siemię lniane czy sezam. Te nasiona są bogate w błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny, który pomaga regulować pracę jelit, zwiększa uczucie sytości i wspomaga redukcję złego cholesterolu. To połączenie jest idealne na śniadanie, ponieważ zapewnia stabilną i długotrwałą energię bez gwałtownych skoków cukru we krwi. Dla osób po 60 roku życia taki wybór może oznaczać nie tylko komfort trawienny, ale też tarczę ochronną przed chorobami sercowo-naczyniowymi. Przegląd opublikowany w czasopiśmie Nutrition Reviews przez Smitha w Stanach Zjednoczonych w roku 2021 potwierdził, że jednoczesne spożycie błonnika i tłuszczów jednonienasyconych zmniejsza ryzyko incydentów sercowych u osób starszych. Warto spróbować. A jaka jest Twoja ulubiona forma spożywania awokado? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Odżywianie to temat zawsze bardzo ważny dla naszego zdrowia. Dlatego na krótki czas udostępniam darmowy e-book przypięty w pierwszym komentarzu. 50 produktów przeciwnowotworowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz go teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, by cieszyć się dłuższym i szczęśliwszym życiem. Na koniec zobacz, jak awokado może w zdrowy sposób zastąpić jednego z największych złoczyńców w Twojej kuchni. Czy wiedziałeś, że ta kremowa majoneza, którą smarujesz chleb, może być pełna złych tłuszczów i prozapalnych dodatków? Otóż awokado może być naturalnym, smacznym i znacznie zdrowszym zamiennikiem. Wystarczy je rozgnieść i używać zamiast masła, majonezu lub innych przetworzonych smarowideł. Oprócz dodania błonnika do diety, ten wybór znacząco zmniejsza spożycie tłuszczów trans i wspiera kontrolę poziomu cholesterolu. Możesz dodać świeżo mielony pieprz, sok z cytryny, posiekaną natkę pietruszki lub odrobinę oliwy z oliwek, by nadać smak i stworzyć własną zieloną pastę. Ta prosta wskazówka chroni serce, wspomaga trawienie i jednocześnie zadowala podniebienie. Jeśli któraś z tych porad ma dla Ciebie sens, napisz w komentarzu, które połączenie wypróbujesz jako pierwsze i koniecznie zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, które przygotowuję z sercem dla Ciebie, który przekroczyłeś już 60 i chcesz żyć zdrowo i radośnie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że naprawdę zależy Ci na Twoim zdrowiu. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. A jeśli ten materiał miał dla Ciebie sens, napisz w komentarzu „Kocham awokado”. Teraz uważaj, kolejny film już jest na ekranie i zaskoczy Cię. Nigdy nie jedz banana, jeśli masz te trzy problemy zdrowotne. Kliknij i odkryj.